Dzień dobry, dzień dobry, witam w mojej zielonej pasji. U mnie ostatnio deszczyk popaduje. Wczoraj troszeczkę popracowałam, bo jak deszczyk pada, to i chwasty rosną. No ale nie tylko, bo spójrzcie, jak pięknie wszystko zaczęło rozkwitać. To są moje azalie. Moje azalie, które mam tutaj w narożniku koło domu. Mam wielkokwiatowe i te japońskie. Wielkokwiatowe cudnie pachną. No, dzisiaj nieco mniej jest ten zapach wyczuwalny, bo właśnie mi deszczyk na głowę kapie. Ale może słychać, jak również ptaszki cudnie się rozćwierkotały. Po prostu chyba się cieszą też z tego deszczu. Było sucho, deszczyk jest potrzebny. Tutaj się zrobił totalny miszmasz. Już niedługo będą kwitły również i piwonie. Spójrzcie, jakie bomby. Normalnie jak jakieś cukiereczki wyglądają. Mam 4 odmiany tutaj piwonii, ale nie podam nazw, bo to dostałam od znajomej sadzoneczki. I tak mi się pięknie rozrosły. Tu z tyłu tylko widać po pąkach, że to są takie ciemne bordo. Te będą nieco jaśniejsze. A tutaj mam z tyłu jest taka jakby półpełna ze środeczkiem takim ekri kremowym. No i tutaj jest ta taka klasyczna. Taka klasyczna babcina. Orliczki mam tutaj pojedyncze na tej rabacie i są od mojej mamy też takie mam tutaj sadzonki, takie zwykłe różowawe. Aczkolwiek, przepraszam, bo bym skłamała, rok temu dosadziłam sobie niebieskich i te będą takie chyba pełniejsze. Też już zaczynają kwitnąć. No i to jest ta azalia, którą mówiłam, że miałam już ją wyrwać, bo ją nornica zniszczyła, czy tam kret podkopał. I po prostu ona mi umierała, ale spójrzcie, jak się odwdzięczyła. Nie jest za wysoka, bo właśnie nie rosła. Zaraz Wam pokażę, jak ona powinna wyglądać w porównaniu do swojej kuzynki razem sadzonej. O, to jest ta tutaj. Widać, że jest zdrowsza i wyższa. To jest ta sama. No ale są cudne. Tutaj pokażę mój szpaler lilaków. Bzów potocznie mówiąc. Dzisiaj sobie bukiecik robiłam do domu. Także tak one się prezentują. Mam różne odmiany. Mam takie zwykłe pospolite od rodziców, od teściowej przekopane. Ale o, tak to wygląda.
Ale są niektóre, na przykład ten jest taki jaśniejszy fiolet. Tu mam powtórzenie z tych białych, a tu mam taki ciemny. Tu mam taki ciemny, ten już jest odmianowy. Ja nie skupiam się za bardzo na tych odmianach. Ten jest żółty, taki ecru żółty, pojedynczy. No a ten jest coś z rosyjskiego, tylko też nie powiem nazwy, bo język bym sobie łamała. On w pączku, jak widać, jest różowy, jak się rozkwitnie, jest taki śnieżno-biały. No cudowny jest. Cały czas mi na głowę deszczyk pada, więc nie będę rozwlekać tutaj wywodów za bardzo. No ale azalie w tym roku, bałam się, że zmarzną. Są cudowne. Jeszcze nie patrzyłam, dopiero kiełkują moje bagienne hibiskusy. Tutaj mam jeszcze azalie takie nieco późniejsze. No i tutaj się jeszcze jeden taki ostał lodowy tulipanek. Naprawdę wygląda jakby ktoś gałki lodu nałożył. Tu mam takiego rododendrona. On tak rozpierzchle trochę kwitnie, ale też daje uroku. Taka miniaturka. No i w tym roku tutaj dosadziłam też takiego jednego lilaka. Też jest troszeczkę inny. Dosadziłam, ponieważ miałam tutaj też tego żółtego. No ale niestety coś mu się przydarzyło w zimę i nie wybudził się już na wiosnę. No i tutaj mam już takie klasyczne. I tutaj z tej strony mam jeszcze hibiskusy, tą ketmię syryjską. Mam różne kolory. Tu jest taki niebieski, niebieściutki. Naprawdę niebieściutki, nie taki fiolet wpadający, tylko niebieściutki. Tu mam taki półpełny biały, totalna biel. Widać, że dopiero się wybudzają. A dalej będzie tutaj taki biały, ale ze środeczkiem takim w róż wpadającym. Z różowymi takimi, nawet wrzosowymi pręcikami. No i tutaj mam powtórzenie jeszcze lilaczka, takiego klasycznego, pełnego. Dalej kończą już kwitnienie kalinki. Już jedna totalnie okwitła. No robactwo je zjada. Deszcz nie pozwala na opryski. Miałam ostatnio opryskać. Przygotowałam sobie oprysk. No i jak się rozpadało, tak do tej pory pada. Tutaj walczę z krecikiem.
Bo cokolwiek dosadzę, to krecik wykopuje. Ale chcę Wam pokazać, pierwszy raz w tym roku zakwitnęła mi kalina tutaj japońska. Jest to jej pierwsze kwitnienie, jeszcze do tej pory nie doczekałam się nigdy jej kwiatów. No jestem przeszczęśliwa, bo spójrzcie, jak ona cudnie wygląda. No i widać, że ona nie lubi tych przeciągów i z tej strony, gdzie ma takie zacisze, kwitnie bardziej okazale. No ale za to też się przebarwia pięknie na jesieni, na bordowo, więc zdobi i wiosną, i jesienią. No i tutaj zbiera się do kwitnienia głóg. Tutaj mam taki piękny różowy głóg. Miałam tamtą gałąź obciąć, ale szkoda mi jej, może dopiero po kwitnieniu, ponieważ tam dalej jest hortensja bukietowa i ta gałąź trochę ją zakrywa. Także jestem przeszczęśliwa, że w końcu doczekałam się kwiatów mojej kalinki japońskiej. Troszkę wczoraj popieliłam na warzywniku. Kopru to mi się wysiało makabrycznie dużo. Tutaj moje groszki, no i to wszystko zielone to jest koper, ale na razie go nie usuwam, bo chcę sobie go po prostu jak podrośnie troszkę zetnę, zamrożę, trochę może nasuszę, zobaczymy. Z tyłu jest przepyszny musztardowiec. Muszę polecić naprawdę musztardowca. Dzisiaj sobie zrobiłam z niego taką suróweczkę totalnie. Sam musztardowiec, sosik, pychotka. Trawsko rośnie niesamowicie. No a te łaty to są od kreta. Tak, tak kret mi wszystko niszczy. Wczoraj udało mi się jednego złapać. Wywieźliśmy go na kartoflisko tym razem dalej. Mam nadzieję, że nie wróci. No i tutaj są dalej floksiki. Zimne noce sprawiają, że bardzo słabo wszystko się wybudza. Tutaj mam mojego miłorzęba i spójrzcie, te wiatry przymroziły go, te zimne takie wiatrzyska, ale odbija, radzi sobie. Aksamitka, o którą tak się martwiłam, że tak ją zmroziło, spójrzcie, jak pięknie odbija. No, niezawodny zawodnik. <laughs> Niezawodny zawodnik. No i tu jest moja ta iwa. Tak, przycięłam ją po kwitnieniu, żeby się zagęściła, żeby się nie kładła na ziemię.
Wczoraj troszeczkę też pracowałam, tu widać właśnie taczkę. Troszeczkę pracowałam na mojej rabatce. Też tutaj się strasznie, nie wiem, czy kret, czy nornica rozpanoszyli. I patrzyłam, co tutaj rośnie, co nie rośnie. No mało mam czosnków w tym roku, coś tam je zjadło. Lilie też ucierpiały przez to. Ale za to piwonia, która w zeszłym roku mi nie kwitła, ma pięknie pąków mnóstwo. Tutaj już wielosiły zaczęły kwitnienie. Zaczynają, bo dopiero pojedyncze takie kwiatuszki. O, ale jak wczoraj było trochę słońca, to jak pachniały. One tak jak są w gromadzie posadzone, to tworzą jak w pełnym rozkwicie są, to taką niebiańską, niebieską chmurkę tworzą. I tutaj mam właśnie drugą piwonię, patrzę, bo ona w zeszłym roku za to lepiej kwitła, w tym roku została parę razy podkopana, no i widać efekt, ale będzie kwitła. Mam nadzieję, że nie zrzuci tych pąków. Wczoraj tutaj udeptywałam, udeptywałam, popodlewałam jeszcze mimo deszczu, żeby te jednak korytarze pozalewać. Tutaj mam takie mimochodem irysy, bo przesadziłam je niechcący razem tutaj z hostą i się rozrosły, ale ja lubię je, także bardzo piękne są. Powysadzałam resztę czego? Lewkonii. Powysadzałam tutaj zatrwianów trochę. Takie moje siewki są z moich siewów. I co jeszcze tu dosadziłam? No i troszkę lwiej paszczy, takich maluszków. Jak sobie poradzą, to sobie poradzą, nie to trudno. Tyły są, tam już widać, gdzie niegdzie kiełkują dalie. No i sam tył jest z werbeny patagońskiej. Werbena mi się kosmicznie rozsiała. Muszę ją poskromiać. I spójrzcie na moje orliki. Takie ciemne mam. Mam takie panieneczki różowe. Tutaj był niebieściuchny, już płatki zgubił, taki niziutki. No i nad nim się tutaj też zapylił taki fiolecik. Fiolecik. Nie wiem nawet, jaki to będzie. Jeszcze takie maleństwo. Tu mamy jakiegoś buraczka. No i tutaj są te pełne takie panienki. Co roku jest niespodzianka, ponieważ właśnie one między sobą się krzyżują, zapylają, ale zawsze fajnie wyglądają. Tutaj póki nic się nie dzieje na tej rabacie, one już Zdobią. No szkoda, że słoneczka nie ma. Ach, wysadziłam tutaj te moje laki. To była taka moja nadwyżka, więc podosadzałam. Jestem ciekawa po prostu ich. Jeśli będą ładne, będę je pielęgnować, ale bardzo mi na zapachu zależy. Tutaj mam takiego innego floksika. Zresztą widać nawet po liściach, on jest taki jasny i on powinien być taki cytrynkowy, kwiatostan mieć. W zeszłym roku niezbyt mi się udał on. No były jeszcze pojedyncze takie po prostu patyczki. A w tym roku liczę, że będzie jednak, że mnie ucieszy. Tutaj już mi zaczyna w pąki się ubierać moja lwia, o Jezu, moja szałwia. I z tych siewek, które tutaj mi się porozsiewały, stworzyłam sobie kolejną kompozycję. Najprawdopodobniej to będzie miks kolorów, bo tutaj miałam chyba 2 czy 3 kolory. Jedną taką bardzo, bardzo ciemną, to jest tamta dalej, ta najwyższa. I miałam dwa odcienie takiego różofioletu. Tamta była taka bardziej granatowa. Nornica mi tutaj przekopała strasznie wszystko ostatnimi czasy. I tutaj mi strasznie przeorała moją krwawnicę. Mam dwie sadzonki takie, które już tu rosną 2 lata i sadzonki, które przesadzałam na wiosnę z innej rabaty po prostu. I te sadzonki tak się zawzięła, tak mi tu podkopuje, że tragedia. Tak samo tak jak mi podkopuje, odbiły. W zeszłym roku strasznie ucierpiały bodziszki. To jest bodziszek Rozan. Widzę, że starają się poodbijać, ale co odbijają, to ta nornica je tutaj torzy. I tutaj też wczoraj ugniatałam, udeptywałam, bo nawet kocimiętka tutaj nie chce rosnąć, była podkopana dosyć mocno. Ten bodziszek tak samo, takie maleństwo widać. Słabo, słabo. Widocznie korzenie gdzieś mu tam wiszą w powietrzu. Zresztą tak samo jak i ten tutaj. Przecież one już mają chyba trzeci sezon, a takie mikruski przez to, że w zeszłym roku niemalże wyginęły mi. I jeszcze przejdziemy się. Zaproszę Was na mój kącik leśny. Po drodze może tylko zerkniemy w kompozycję mojego syna. To synek chciał, żeby mu ukwiecić domek. <laughs> On ma nimi się opiekować. Tak, to są jego kwiatki. Oprócz tego moja krew, proszę bardzo, to co ja wyrzucam zielsko, to moje dziecko sobie sadzi i mówi, że to jest jego ogródek. No ja się cieszę, nawet niech zielsko hoduje.
W oczku woda dalej kwitnie. Poczekam, aż okwitnie. Za to zakwit dzięki temu no, jak on się tam nazywa? Niech będzie irys bagienny. Tutaj mam poletko stokrotek, których nie wykaszam póki co, żeby się rozsiały, ponieważ sama je tu wysiewałam. Czy nie w tej trawie, w trawie się same rozsiały, ale to była odmiana taka pełna. No i póki co cieszą moje oczy. Tak samo jak cieszy mnie tutaj ta rabatka, chociaż serduszka w tym roku skromniej obdarowała mnie kwiatami. No ale mimo wszystko już ona zaczyna po troszku tak jakby kończyć kwitnienie, już niektóre takie się blade robią. I przypalone przez słońce. Jak było to słońce, spójrzcie, jak poprzypalało. Nie wiem, co z tym słońcem się dzieje. I tutaj mam tego cudnego, który tak zbiera pięknie kropelki. Zawsze zapominam jego nazwę. Ale jest cudny, naprawdę. Przepraszam, zapomniałam jego nazwę. I azalię japońską, która jest taka cytrynkowo-biała. Dopiero też zbiera się do kwitnienia. Tam jeszcze widać floksiki. Jeszcze kończy kwitnienie. Kwitnienie kończy. O, mam tutaj dwie odmiany. Mam wariegatę i mam takiego pełnego. Ojej! Jej, wow! Zobaczcie, jaki cudowny mam wilczomlecz. Jezu, jaki on piękny. Pierwszy rok mi tak zakwitł, w zeszłym roku mi nie kwitł. Jejku, jaki cudowny. No jestem zachwycona. On troszkę wymarzł, jak widać, przymarzł, no ale za to odwdzięczył się tym kwiatem. Cudny jest, niech się tu rozrasta, oby się rozrósł. No i tu są te moje od sąsiada rozchodniki. I widzę, super sobie dały radę. Kaszkę niepotrzebnie przycięłam na wiosnę i słabo zakwitła. No i widzę, że tu mam zielsko do ogarnięcia. Będę z nim walczyła, ale to już nie teraz. Ja mam tutaj takiego zwykłego wilczomlecza, który przyniosłam kiedyś po prostu sadzoneczkę z lasu i się tutaj rozpanoszył. No ale powiem Wam, że jestem tak zaskoczona i tak pięknego wilczomlecza to ja nie widziałam jeszcze. No jest cudowny.
Idąc dalej, mam tu mojego cudaka. Wyniosłam grzybki wczoraj z garażu tutaj do domu, niech się tutaj wietrzą. Namoczyłam je troszeczkę. Dobrze, że deszczyk pada, to je podlał. Idąc dalej, jest mój kącik cienisty i moja azalia. No tą, przyznaję się bez bicia, dosadziłam w tym roku, ponieważ tutaj mówiłam wcześniej w niektórych filmikach, że mąż mi wykosił zeszłoroczną. Tak. Teraz będą dwie tu rosły i wysadziłam z donic tutaj prymulki, bo zmieniałam kompozycję. No i powstał taki kącik cienisty, który rozświetla swoimi kolorami tutaj tą właśnie ciemność. Dzisiaj słońca nie ma, to nie widać, ale tu nie jest tak bardzo ciemno, jest półcień. A to są pierwiosnki, które już tu rosną 2 lata, drugi rok, tak? W zeszłym roku kwitły już tutaj i w tym roku powtarzają kwitnienie. No w tym roku się tak rozrosły, że są naprawdę mega piękne. I zapraszam już na ostatnią odsłonę mojej tej tegorocznej rabatki. Chcę pokazać, jak to na chwilę obecną wygląda. Oczywiście tutaj mam trzy moje damy, które jedna jeszcze w pąkach, druga no tak pół na pół i ta chyba najcieplej tu ma, najbardziej rozkwita. Tutaj mam też takiego pełnokwiatowego hibiskusa ketmie, tak, pełnokwiatową taką. Tutaj mam też jeszcze jedną kalinkę japońską. Spójrzcie, jaka cudna. No i tu stworzyłam sobie rabatę z moich nadwyżek ogrodowych. Poprzesadzałam sobie trochę floksów. Jeszcze mam tutaj jeżówki do wysadzenia, te, które wysiewałam. Jeszcze nie wszystko dałam radę wysadzić. Powysadzałam nadwyżkę mojej tutaj o marcheweczki. Orlaja oczywiście. Tak ją poprzeplatałam, żeby tutaj tworzyła taką mgiełkę. I tu wysadziłam nadwyżkę moich orlików. Spójrzcie, jak mi się pięknie odwdzięczyły. To są siewki. To są siewki. Tutaj coś będzie chyba innego. Naprawdę są. Ten jest pojedynczy, ten jest pełny. Tu mam białego, gdzie ja nigdzie w ogrodzie białego nie miałam. Sam biały, biały powstał. Tak samo tu mam takiego ciemnego, gdzie też nie wiem, skąd on mi się tutaj wziął.
No i jestem zadowolona. Wszystko się poprzyjmowało, nawet te moje zmrożone żeniszki. Nie żeniszki. Tutaj o, krecik mi też chodził, wczoraj udeptywałam. No tak, żeniszki. Nawet te moje żeniszki, spójrzcie, odbijają. Także coś się dzieje, coś się dzieje. Nagietki super. I wysadziłam tutaj wczoraj rutewkę Delaweya. Z nasionek ją sobie wysiałam, taką kępkę tu stworzyłam. No mam nadzieję, że będę miała tutaj piękny krzew. Tak to dzisiaj u mnie deszczowo. Tutaj mam lilaczka Majera. Mój nowy, całkiem niedawny nabytek. I tutaj kończy już kwitnienie kukliczek. Z żuraweczkami piękną tutaj kompozycję pod katalpą koloraśną taką tworzą. Katalpa zaczyna się wybudzać. Krecik próbuje tam wszystko uśmiercić, ale roślinki się nie dają. No i wczoraj tutaj troszeczkę też popieliłam i wysadzałam mojego krwiściąga lekarskiego. Z tyłu za chryzantemami. Jeszcze reszta trawy będzie tam z tyłu do zerwania, ale już nie dałam rady. Już nie dałam rady, bo i wczoraj w końcu tunel wysadzałam, w sensie, że pomidorki do gruntu już posadziłam w tunelu, bo stały tam, po prostu się na paletkach już męczyły. Hartowały się dosyć długo. Tutaj pięknie się nagietki poprzyjmowały. Nagietki mam niskie, pełne. Mam nadzieję, że takie będą. Przynajmniej w opisie tak było. Nigdy nie przepadałam za bardzo za nagietkami, ale jak mają być takie płożące, niziutkie, to się pokusiłam. No i tutaj jeszcze lewizja daje swój koncert. Mam 3 lewizje, każda w innym kolorku. Tu druga. I tutaj jest taka pomarańczowa, która jest jeszcze w pączkach. Z jednej strony dopiero zaczyna rozkwitać. Cudna. I tak przymierzam się, jakoś nie po drodze mi, ta pogoda mi tak wszystko psuje plany, bo chciałam jeszcze dokupić sobie tej lewizji i dosadzić. Może jeszcze to uczynię. Truskaweczki, proszę bardzo, pięknie kwitną. Na razie sprawdza się moja rabatka truskawkowa.
Oby nic im się nie przydarzyło, oby już żadnych takich zimnych nocy nie było. I tutaj moje nadwyżki są truskawek, zarówno truskawek, jak i po prostu wszystkie nadwyżki kwiatów tutaj poupychałam. Tutaj grasuje nornica, dlatego ta rabata to jest taka już na dziko zostawiona. Nawet dalie, które mi pozostawały, to tutaj upchnęłam. I zobaczymy, jak to będzie w szczycie lata wyglądać. Dziękuję pięknie za uwagę, za to, że oglądacie te moje gadulstwo. I cieszę się bardzo, że mogę się podzielić tym, co tutaj działam u siebie. Jeszcze tutaj pokażemy, przepraszam za bajzel, dzieci grasowały. To jest stokrotka afrykańska, urzekła mnie właśnie tą tęczą kolorów. Jeszcze tutaj rzucimy okiem właśnie na babciną rabatkę. Zaczęła startować. Zaczęła startować. Tutaj róże opalikowałam ostatnimi czasy, bo te wichury, te deszcze, te wiatry połamały mi ją strasznie, więc już to był ostatni moment, żeby ją ratować. Mam nadzieję, że się odwdzięczy. Zazieleniło się. Pozdrawiam serdecznie i do następnej odsłony.